Dzień dobry, nazywam się Joanna Koniarek-Majkowska, jestem prezesem firmy Klimawent S.A. w Gdyni. Nasza firma na targach IWA oferuje unikatowe na skalę światową modułowe strzelnice taktyczne. W naszej ofercie mamy kilka rodzajów strzelnic, zaczynając od modułowych strzelnic taktycznych MoST 5 i MoST 10 z długością osi strzelań od 25 do nawet 200 metrów. Ponadto w naszej ofercie znajdują się strzelnice kontenerowe MoST 2 z długością osi strzelań 25 metrów, jak również strzelnice jednostanowiskowe MoST 1, są to mobilne strzelnice kontenerowe o długości osi strzelań do 7 metrów. Strzelnice te dodatkowo wyposażone są w multimedialny trenażer, który umożliwia symulację długości osi strzelań nawet do 100 metrów. Nasze strzelnice są wyposażone w autorski system wentylacji i filtrowentylacji, który gwarantuje stężenie ołowiu na granicy oznaczalności. Jest to również unikatowe na skalę światową rozwiązanie, zaprojektowane przez naszych konstruktorów i wyposażone w urządzenia produkcji firmy Klimawent, ponieważ chciałam tutaj nadmienić, że firma Klimawent od ponad 30 lat jest producentem urządzeń filtrowentylacyjnych do wszelkiego rodzaju procesów, gdzie występują szkodliwe gazy i pyły w miejscu pracy. I tak samo potraktowaliśmy strzelnicę, gdzie mamy instruktorów, gdzie mamy strzelców, którzy wiele godzin przebywają w pomieszczeniu, gdzie są narażeni na różnego rodzaju szkodliwe substancje. Właśnie w celu ochrony ich zdrowia stworzyliśmy taki system autorski. Jeśli chodzi o nasze obiekty pod kątem balistyki, to każda z naszych strzelnic posiada odporność balistyczną do 3600 Jouli. To jest mniej więcej do 7,62 NATO pocisku. Możemy strzelać. Jest tak zaprojektowany zarówno kulochwyt główny, jak również zabezpieczenia boczne i górne. Nasze strzelnice MoST 5 i MoST 10 wyposażone są także w tarczociągi z obrotnikami, w oświetlenie taktyczne, w nagłośnienie, które i te wszystkie elementy połączone razem umożliwiają tworzenie różnego rodzaju scenariuszy strzeleckich przy wykorzystaniu właśnie ruchu tarczociągów, światła, dźwięku, również wytwornicy sztucznej mgły, która powoduje nawet pełne zadymienie w obiekcie.